Siemano, siemano, z tej strony Kapi i witajcie na nowej serii Farmingu 19 na mapie Karmonki. A seria będzie się nazywała Ci co zajebali, albo coś w tym stylu Karmonki. Zobaczymy, czy zmienimy Ci co zajebali na coś może inny wyraz, to zajebali, ale na pewno ci coś tam Karmonki. Będę ją prowadził tą serię z Kucperem, Miastkiem, Ciastkiem, nazywajcie go jak chcecie. Czyli po prostu z kolegą. No i co, może wam oprowadzę trochę Karmonki, jedna z lepszych, jak nie, nie no, najlepsza to nie, ale jedna z lepszych map polskich do FS 19. Zapraszam oczywiście do autora, link będziecie mieć poniżej. No i tak, oprowadzę was po mapce, pokażę wam nasze maszyny. Gramy sobie oczywiście na multi, aha, ja tu jestem u niego, dobra, idę do siebie. Tak, mamy tutaj swoje gospodarstwa, oddzielnie, sąsiedzi. Także tak, tutaj mamy skup. Jest jeden skup, to znaczy w sumie są dwa, ale tutaj jest zbożowy i jeden jest na słomę, kiszonkę i siano. A to wam jeszcze pokażę. Pola są małe, średnie, dużych zbytnio nie ma, chociaż jest jedno pole 34 dosyć duże. No a tak to są pola długie, wam powiem, są pola długie, ale ich jakoś strasznie dużo nie ma. O, tutaj, o proszę bardzo, dwie Strautmanki. Co my tu mamy? Zetor 16 145 sąsiada. To jest, bo to jeszcze mamy żniwa. Tutaj ktoś się wprowadził, tutaj nie się wprowadzają. Tu o teren budowy, będziemy mieć <laughs> prawdopodobnie więcej sąsiadów. Przystanek autobusowy, no tak jak mówię, pola, pola, jeszcze raz pola. Tutaj możecie zaobserwować po prawej stronie moje pola, czyli 27, 28. Tutaj była soja, ją sobie skosiłem, tam jeszcze z kukurydza, ona pójdzie na kiszonkę, ale to na streamach, więc zapraszam na streamy z 19, prawdopodobnie już od weekendu. Tak, bo teraz właśnie Miastek, no jedź Antek, jedź. Miastek teraz jest na wycieczce. Oczywiście pozdrawiam bardzo serdecznie, Miastuś. Dobra, także jak wróci, to na pewno sobie coś nagramy nowego. Tutaj dalej pola, sklep, rol, marka. Jak coś, to tutaj szlaban się automatycznie otwiera, jeżeli podjedziecie jakimś pojazdem, więc o to się nie martwcie się. O, blablabla, masakra. Skup jak skup, dosyć fajny. Tutaj trochę te drzewa cieniu dodają i jest już zupełnie inny klimat. Dobra, ja jeszcze mam pole numer 35, tam jest rzepak, gdzie będziemy sobie go kosić na live.
Co my tu mamy? Tu się prawdopodobnie jajka sprzedaje, z tego co... Chociaż nie, tu drewno, tak. Tu jest tartak. Także tu jest drewno. Tu mamy taki lasek fajny. Fajny, fajny. Zobaczymy. To jest w ogóle należy do mojego landu, czy nie? Nie, niestety nie. To się go pewnie osobno. Tak. Lasy się osobno kupuje. Okej. Nie ma sprawy. No, także to jest kukurydza. Ja sobie teraz poza nagraniami trochę ogarnę ją, żeby nie było aż tak dużo do robienia. No i dobra, może zaczniemy od mojego gospodarstwa. Jeszcze wam tutaj powiem, że tutaj, teraz jak ja chodzę, prawdopodobnie sobie jeszcze zrobię drogę. Ale za chwilę dowiecie się dlaczego. Dobra, tutaj otwieram wrota. Tu nic więcej mam schowane oprócz bron 6-metrowych. Miastek ma takie same, ale wam jeszcze je pokażę. No, tutaj wapniarka, jak i... To znaczy wapniarka i opryskiwacz nawozu w sumie w jednym. Możemy to i to robić. Zaraz wam powiem. RCW 6,5 metra rozrzutu. Combine case'a z 17, tak, z 17. Mamy go sobie, ja przynajmniej. Może kiedyś Miastek go będzie miał, ale zobaczycie, co Miastek ma. Także w sumie gospodarstwo, no, nie jest jakoś za duże. Tu jeszcze pług mam. Ile on ma tutaj, bo zapominam cały czas. Dwumetrowy pług Unii. Także tu byłoby w sumie na tyle. A nie, jest jeszcze siewnik Amazonki 4-metrowy. Sobie tak tutaj cholera, no, w tych wrotach, w tych oborach i tak dalej sobie ich nie pochowałem, tych sprzętów, tylko tak na luzie. Tutaj mamy jakiś sklep. Dobra, idziemy do sąsiada. Puk, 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 sąsiada nie ma, możemy wchodzić. Zobaczymy, czy sąsiad coś tu ma. Nie ma nic. Może tutaj coś ma, pochował? Nie, on też nic nie wychował. Dobra, zamykamy, żeby się nie skapnął. Dobra, co on tutaj ma? Ma on sobie tutaj pług elegancki, pięcioskibowy Agromasza. Ma również sobie siewnik Amazonkę 4-metrowy, taki sam jak mój, tylko ja mam znaczniki. Można sobie w sklepie bez znaczników albo ze znacznikami ustawić. Tak jak mówiłem, brony 6-metrowe, przepraszam. I właśnie, Miastek ma tutaj New Hollanda z FS-a 15, jeżeli dobrze pamiętam. On chyba był w 15.
A ja mam właśnie 17 case'a, tak fajnie, trochę inaczej. New Holland TC590. Tutaj coś jeszcze ma? Chyba nie. O, jednak coś schował. Proszę bardzo, rozrzutnik. Tak, tutaj też ma DPX-a. No fajnie, jednak coś pochował chłopak. No to może też tu coś jest? Nie. Tylko rozrzutnik schował, no, przede mną, żebym go nie używał. Tak jak mówię, tutaj Walterka, jak i Metaltech, przyczepka 21 ton plus. Co to cholera jest? No taka sieczkarnia, że tak powiem, do ciągnika. O, Pottinger, o dokładnie, Pottingerka. Fajna akcja będzie, więc zapraszam na streamy. Prawdopodobnie w sobotę będzie, chyba że sobie coś porobię, ale nie kiszonkę na streamie, bo chciałbym to bardziej w ogóle te streamy, jak i odcinki robić z miastkiem. Jego teraz nie mam, to sobie właśnie takie... Nie mam go, <laughs> no w sumie nie mam, nie ma go po prostu w domu, także sobie takie oprowadzanie tutaj robię po naszej wsi. I teraz tak, tu wam pokażę, jak to wygląda. Tutaj jak coś to jest mój land, tylko też to jest też gospodarstwo miastka, kupiłem, nie wiedziałem nawet. I tutaj wam powiem, że tu jest jedna wielka łąka tutaj cały czas i tam dalej, tu jest jedna łąka. Tylko my się lubimy bawić terenem, jednak jest ta opcja dodana do 19, więc trzeba korzystać. Mamy też mody modding Weltu, te co na przykład Mafia Solec ma, czy Mister Adamo, bardzo popularne. Także tu jest łąka w podstawie mapy, tylko ja sobie tutaj troszkę przebudowałem. Silosu nie ma na początek, więc sobie silos postawiłem oczywiście z modów. Tu jeszcze mamy przyczepkę, jakąś ruską, starą, Zetora 16145, takiego samego co ma miastek. Tutaj mamy jeszcze silosy oczywiście również z modyfikacji. Mamy na opryski, na nasiona i na wapno. Tutaj niestety nie udało mi się dalej żwirko doprowadzić, ale jest jakiś błąd. No niestety, ale fajnie to dosyć wygląda. Biogazowni tutaj nie ma, więc sobie postawiłem taki silos na kiszonkę z modyfikacji oczywiście. No i tutaj mamy Ursusa GR Eurofarma, gdzie on będzie sobie tutaj obijał kiszonkę. Dobra, także tu byłoby w sumie na tyle. Polecimy sobie tutaj do miastka, bo on sobie tutaj troszkę inaczej zrobił, bardziej nowocześnie. Najbardziej mi chodzi o silos, tak? Bo silos jednak sobie postawił z podstawki gry. Tutaj widzę, że sobie też tutaj elegancko betonem zrobił. Co on tutaj ma? On tutaj ma ciapka Ursusa C330. To jest taka Jakby wam to powiedzieć, taka łyżka jakby z modyfikacji, gdzie możecie tym wozić kiszonkę i tak dalej, i tak dalej. Loader to jest z ModHubu i on sobie tutaj postawił dwa kurniki. O Boże, jeszcze mnie zjedzą. Dwa kurniki sobie postawił tutaj pomiędzy wjazdem. Fajnie to wygląda. Kurek ma sporo, jajek pewnie też będzie miał sporo, jeszcze mu tu nie wyprodukowały. Także co, to chyba by było w sumie na tyle. To jeszcze wiem, że Miastek ma coś tutaj jeszcze robić z terenem, więc zobaczymy. Także co, dzięki wielkie za oglądanie, możecie zostawić łapeczkę, subika. No i w sumie tyle, to byłby pierwszy odcinek, zapraszam na streamy, bo streamy będą jak i z dużych maszyn, także i tutaj z małych, to jest wszystko wypożyczone do takiej większej, że tak powiem, akcji kiszonka. Także dzięki za oglądanie, trzymajcie się, na razie, cześć, pozdro.